Cześć, siemanczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Zagrajmy w Dying Light. Dobra, no to lecimy. Musimy porozmawiać ze Spike'iem. No jeszcze sprawdzimy tutaj sobie nasze mm, bronie, które mamy. Weźmy sobie łopatę taką ala ofensywną. I dobra, lecimy. Pogadaj z tym Spike'iem. Kurczę, nie mamy tych wytrychów, przez co nie możemy otwierać tych cholernych paczek. Czy paczek, skrzynek. Bardzo fajnymi item, itemami. Dobra, wyjdźmy z tej rury. Leży i śpi. Lecimy dalej. Nie, nie, nie w tą stronę. O, tutaj. Cyk, cyk. Szukaj. Dobra, dobrze.
Crane, na początek świetnie się spisałeś. Jak będziesz czegoś potrzebował, wal do mnie. A na start masz latarkę U V i tego pilota. Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo zwab do pułapki i uruchom ją pilotem. Jasne?
Jasne.
Doskonale. A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Szlak by. Jak się czuję?
Żyję, ale musisz teraz wrócić do wieży. Jade zwołuje wszystkich zwiadowców, to znaczy, że ciebie też.
Okej, czyli jestem już zwiadowcą? No to tak wychodzi właśnie. Mhm. Już wiem, dlaczego nie działa mi synchronizacja pionowa. Czekajcie, chyba nie zapisałem tego. Nie, no jest włączona. Hm, dziwne. Dobra, jak tędy wyjść? Tędy. Okej. Coś tu mamy. W lodóweczce. Ja.
Hmm, jak mam tam wejść niby wyżej? No opcja będzie skoczyć z góry. Tak mi się bynajmniej wydaje. Okej, wejdźmy tutaj. O i właśnie tutaj z góry. O. Aha, telefon do... Szybki telefon.
Tu Crane.
Raportuj.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
Dobra. Kabel zasilający. O, mogę otworzyć bez wytrychu. Bateria, super. Też coś mamy. Heh. I to było bardzo fajne. Dobra, wchodzimy do wieży. Tylko że ja zapomniałem, jak do tej wieży się wchodzi do góry. Tu się schodzi. Się chyba wchodzi. Dobra, mamy to. Hello. Dobra, ale ja bym jeszcze potrzebował iść na chwilę do tego typa.
Można już nikomu zaufać na tym świecie.
Hono, mam
O, dobra, sprzedaj. I kupiłbym, kupiłbym od ciebie wytrychy. Nie masz? Cholera jasna.
dla ciebie ekstra.
Hmm. Nie zadowala mnie to. Kompletnie.
Zwolnij, brachu.
O, ma wy wytrychy i klucz. Super.
Wygląda na to, że misja Breckena zakończyła się fiaskiem. Jade zwołała spotkanie w wieży. W końcu nadarza się okazja spotkania się z Breckenem twarzą w twarz i potwierdzenia jego tożsamości.
No dobra. A, nie miałem synchronizacji przez to, że w monitorze mi się jakoś tam y, ustawił jakiś inny tryb y, tego V-syncu całego.
Nie zostawaj na zewnątrz w nocy.
O, to jest kolejny handlarz, który nie ma... Który nie ma tego, czego potrzebujemy, czyli wytrychów. To jest gościu, który coś chce.
Dobra robota, trzydziesty pierwszy. Znaczy Crane, prawda?
No tak. Ale fajnie jest usłysz- usłyszeć yy, miłe słówko. Luks. Luksus, panie. A, tutaj, dobra.
Crane. Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą. Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz?
Na litość boską. Ty się ledwo trzymasz na nogach. Potrzebujemy cię żywego, baranie.
Okej, no to wchodzimy.
Jakie wchodzimy, jak tu są drzwi otwarte.
Bądź pewny siebie. Brecken? Lena?
Może ty do niego przemówisz?
Jade, kto to jest?
Kyle Crane.
Słuchaj, Brecken, tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł. Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane?
Dobra, pójdę.
Jasne, tak. Crane mówi, że chętnie pójdzie.
Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypior. Nie da się...
Crane da radę. Zacznie to tak, jak należy. A Lena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
A, szlag. Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do Raisa. Ta, okej, działasz. Ruszaj, Crane.
No i zajebiście. Mamy jakąś misję.
Jade, masz chwilę?
Pewnie. Kieruj się na kocioł, zaraz się odezwę.
Kocioł. Dobra. Jak zawsze.
Wiesz, jest coś, o czym powinieneś wiedzieć. Brecken nieźle wtedy oberwał. Znacznie gorzej, niż chciałby przed innymi przyznać. Dostał w głowę. Teraz do tego zaczęły mu się ataki. A ja nie mam już Loratraksu.
Chyba nikt już nie ma. Jak zaczęła się epidemia, rozdawali go jak cukierki. Poszło tego w cholerę. Zapasy skończyły się dawno temu.
Tak, to prawda.
Skąd to wiesz?
Co mogę dla ciebie zrobić, Leno?
Na mieście jest facet imieniem Gazi. Nie do końca ma po kolei w głowie, jeśli wiesz, co mam na myśli. Jego matka cierpiała na padaczkę i on co miesiąc przychodził po jej leki. Kobieta nie żyje od dwóch lat, ale Gazi nadal chodził do apteki po tabletki dla mamy. Gazi lubi rutynę, a do tego potrafi być bardzo uparty, więc aptekarze po prostu mu je wydawali.
Myślisz, że cały czas zbierał lekarstwa?
Jeśli ich nie ma, to naprawdę nie wiem, skąd jeszcze moglibyśmy je wziąć. Gazi mieszka pod estakadą. A, i nie wspominaj mu o śmierci matki. Nie zrozumie tego.
Okej. Dobra. Jakiś Dzień Matki mamy. Tu też jakieś misje mamy. Nie po tej stronie, lecz po tej stronie. Gdzie to jest? Tu.
Bahir, to ty?
Co tu się dzieje?
Bahir zamknął się w pokoju. Słyszeliśmy, jak wrzeszczał.
Mógł się przemienić.
Słyszysz to? Nie otworzę tego zamka. Chcesz spróbować? Spróbuj.
Dobra, mamy to.
O rany, on jest dobry.
Bahir, jesteś tu?
Pomocy!
Gdzie? Tu.
Co się stało?
Nie mogę się ruszać. Zaraz mi serce w piersi wybuchnie.
Przemieniasz się?
Nie! Wziąłem antyzymę i wtedy zaczęło mnie boleć. Ampułka jest na podłodze.
Wziąłeś jakieś gówno.
Co?
To podróbka, skąd to masz, Bahir?
Proszę cię, potrzebuję lekarza.
Powiedz, kto ci to sprzedał.
Nie mogę. Dałem słowo. Ten gość jest bardzo przydatny. Przynosi mi rzeczy z zewnątrz.
I podrobioną antyzynę. Ludzie mogą to dawać dzieciom. Chcesz, żeby przez to przechodziły?
Mój Boże, nie!
Więc powiedz, skąd to masz.
Yusuf to jeden ze zwiadowców. Mieszka na dachu.
Zawołam doktor Lenę.
Okej. Teraz komuś kopać do tyłka.
O, pośpiesz się!
Co się stało? Zabiłeś go?
Nie przemienia się, ale potrzebuję lekarza.
Zabiłeś go. Dobra, to jest niżej. I jeszcze niżej.
Lepiej rzuć na to okiem.
Numer partii jest niewłaściwy. To fałszywka?
Fałszywka.
Zażył to ktoś na dwudziestym piętrze, a teraz nie może się podnieść.
Aman, leć tam, migiem. Gdzie on to znalazł?
Kupił od Yusufa, jednego ze zwiadowców.
Na pewno tego tu nie produkuje. Ktoś go musi zaopatrywać.
Pogadam z Yusufem.
Im szybciej, tym lepiej. Nie rób mu krzywdy. Tylko z nim pogadaj.
Okej. Tak mu nakopię do tyłka. Dobra, lecimy na samą górę. Czeka na dachu, tylko gdzie?
Yusuf?
Witaj w domu handlowym Yusufa. Jeśli trudno coś znaleźć, musisz znaleźć Yusufa. Czego tylko potrzebujesz, Yusuf to ma.
Potrzebuję antyzyny.
Cóż, ale rzeczywiście. Przyjacielu, to twój szczęśliwy dzień.
Nie, Yusuf. To twój szczęśliwy dzień, ponieważ masz okazję wyznać mi prawdę. Skąd wziąłeś podrobioną antyzynę, którą sprzedałeś Bahirowi?
Bahir? Bahir powiadasz? A ja znam tego e, Bahira?
Prawie umarł od tej fałszywej antyzyny, co mu sprzedałeś.
Fałszywej? Na pewno? Mówisz, że jest do niczego? A właśnie kupiłem dziesięć apułek od tych gości i nieźle im zapłaciłem.
Jakich gości?
No cóż, to dość drażliwy temat.
Jakich gości, Yusuf? Kończy mi się cierpliwość.
Koło apteki jest taki budynek. Mieszka w nim paru ocalałych, nie wiem ilu. Nigdy nie byłem w środku. Oni mają lekarstwa, nawet niektóre prawdziwe. Chyba z apteki, ale pichcą też własne specyfiki. Facet, z którym handlowałem, nazywa się Bento.
Musisz spalić pozostałe fiolki.
Ale kosztowały mnie kupę forsy!
Będą cię kosztować nie tylko pieniądze, jeśli się dowiem, że dalej je sprzedajesz.
No właśnie. Gnoju. Dobra, lecimy na dół. I sprawdzimy tą aptekę, nie? Mhm. I znów na sam dół. A nie, troszeczkę wyżej. Tutaj. A, jery, jery, jery. Chodzenia jest multum. Sakra.
Okej. Jesteśmy już na dole. Teraz tylko wystarczy. Opuszczasz bezpieczną strefę. Dobra, spoko. Bezpieczna strefa.
Crane? Tu Lena.
Słucham.
Znaleźliśmy kolejne dwie fiolki fałszywej antyzyny. Brecken gotuje się z wściekłości.
Nie dziwię się. Co z Bahirem?
Jego stan jest stabilny, ale gdybyśmy zajęli się nim dziesięć minut później, byłoby już po nim. To śmiertelna trucizna, Crane. Wyeliminowanie tych drani to teraz priorytet.
Rozumiem.
Jeszcze z tobą nie skończyłem!
Czemu nie mogę nic mu zrobić?
Czym mogę służyć, przyjacielu?
Słyszałem, że sprzedajecie antyzynę.
Kto ci to powiedział? Ptaszki ćwierkały?
Ta sama osoba, która powiedziała mi, że gotujecie jakieś gówno i pakujecie w fałszywe fiolki.
Gówno? Moja receptura jest pięćdziesiąt razy lepsza od tego szajsu zrzucanego z samolotów. Nie tylko utrzymuje cię przy zdrowiu, ale daje też super siłę, niezwykłą szybkość i laserowy wzrok. Gdybym chciał, spaliłbym cię jednym spojrzeniem.
To już koniec twojego handlu, Bento.
Ta, Yusuf uprzedzał, że będziesz robić kipisz.
Ta, Yusuf miał rację.
Już kurwa nie żyjesz!
Brać tego gnoja!
O ty kurwa jebana. No to dawaj, dawaj. Ma zimne łokcie.
Jeszcze z tobą nie skończyłem! Brać go! Użyjcie swoich mocy!
Że to nie idzie się w żaden sposób bronić.
Jebany! Nie dasz sobie rady z nami wszystkimi! Nie rób sobie jaj! Złaź! Czekam na ciebie!
Co rzucasz? Co rzucasz? Łeb se rzuć.
Jeszcze z tobą nie skończyłem!
Wiem, że te petardy nie działają na nim. Ale te gnoje już się zebrały.
Jest. Pięknie. Jeszcze jeden jest. Ale tam za chwilę go.
Czego się boisz? Spróbuj się ze mną jak mężczyzna!
Eee, klucz nastawny. Młotek, młotek trzydzieści sześć ma, dobra. Będzie. Zwykła rurka. Tu co mamy? Gazę mamy. Jeszcze apteczkę. Też po drugiej stronie chyba mi się wydaje. Tak, jak najbardziej. Części metalowe. No dalej chodź. A ty?
Tylko mnie bardziej wkurwi!
Nie wiem w ogóle jak się bronić tu.
Czego się boisz? Spróbuj się ze mną jak mężczyzna!
Kurwa, zabij mnie, ja pierdzielę. God damn it. Nie wiem jak się bronić kompletnie. Musi być na przykład jakiś sposób, aby się bronić. Żeby blokować atak po prostu. Dobrze, dawaj szybko do niego.
Tu się dzieje.
A niech to cholera! Pomocy! A niech to cholera! Pieprzę ci głowę! A masz tu! Biję ci te twoje gnijące zęby aż do dupy! To coś prawie mnie dorwało. Dziękuję.
Dobra. A ja uciekam dalej. Ale mam nadal jakiś punkt umiejętności niewykorzystany. Masz punkt do wydania, wybierz jedno z drzewka umiejętności, aby... Dobra, okej. Poziom przetrwania, poziom zwinności, poziom siły, poziom legendy. Poziom przetrwania. Poziom przetrwania daje ci dostęp do zdolności pomocniczych polowych gadżetów. Aby zwiększyć poziom przetrwania, wykonuj zadania, pomagaj innym ocalałym, bierz udział w wyzwaniach. Im wyższy będzie twój poziom, tym lepszy znajdziesz w sklepach. Okej. Fuch. Co mamy? Pakowacz. Będzie pakowacz. Wstecz. Poziom zwinności. Drzewko zwinności większy poziom zwinności, wspinaj się, skacz i wykonuj inne manewry atletyczne. Dobra. Unik. Przesuń się w odpowiednim kierunku i wciśnij spację. Będzie to unik. Dobra, zajebiście. O to chodzi. Jak kopnięcie. Super, super, super. Legendy nie mamy, dobra. O, widzisz, to jest unik. A to jest kopnięcie. Super, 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 super. W końcu coś, co mi się przyda. A w sumie to jest mój błąd, mogłem wcześniej.
Jeszcze z tobą nie skończyłem!
<laughs> O nie. Weź na dół.
Lena, tu Crane.
Tak?
Powiedz Breckenowi, że nie będzie już więcej podróbek.
Dobra robota, Crane.
I chuj.
Odetchniemy z ulgą.
Ucieka.
Z tobą w porządku?
Nic mi nie jest, ale Yusuf ich ostrzegł. Wiedzieli, że przyjdę.
Obawiałam się tego. Brecken chciał go zamknąć, ale zdążył zwiać.
Tu coś jeszcze jest. Zlecenie specjalne. Zbierz pięćdziesiąt rekwizytów. Rój ze szczytu.
Jeśli wróci, pogadam z nim po swojemu.
Nie, jeśli Bahir dorwie go pierwszy.
Takie zadania specjalne ogólnie. To było naprawdę zajebiste. Dobra. Wzrost punktów zwinności. Okej, dobra. No to... Zwinność. Co tu mamy? Ślizg. Rzut. Judo. Alt. Nie, to wolę ślizg. Ślizg jest lepszy. Dobra, w tym momencie możemy zakończyć ten odcineczek, więc dziękuję za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, strzałka.